To już jest?
Czekaj.
Jest.
Napiszę. Czekaj, oznaczę.
Cześć.
Weronikę, tą Milenę.
Cześć, witajcie.
Oznaczę Eleanor.
Cześć na kolejnym <laughs> live'ie. I dzisiaj jest ze mną Nicole.
Hej.
I no, na razie nie będzie live'a z aktualizacji, w ogóle muszę zmienić tego nazwę live'a. Nie będzie, bo nie mam Starcoinsów. No. Bo jestem trochę biedna, <laughs> tak tylko troszeczkę. Ale mam 5 na oku, na pewno 5 kupię. Ale to nie za pierwszym razem. Za pierwszym razem kupię 2. A że one są na zawsze, no to no. Kupię tego zapki. Kupię tego z... No Boże! Co za głupi koń! Z Fortu Pinta i Jelonka. No. I sobie ją trenujemy, w sensie to. Bo to nie ma płci.
Dobra, może ja zacznę robić jednak zadania, bo mi się nie chce już pokonywać konia. A potrzebuję tyle zadań zrobić.
Ja w ogóle mam zadanie tutaj. Co to jest za zadanie w ogóle?
No.
L.
Ja muszę zacząć zadanie. Już mam prawie 16 poziom. Zostało mi niecałe chwila. 200, 200?
Pewnie kolejny wyścig.
Tak, 209 PD mi zostało do 16 poziomu.
Boże, pająki. Nie, no może pająk. Wow, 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 jelly, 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 jelly. A, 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 a. Brawo, Jelly.
Czemu ty się wiecznie kładziesz? No to jest najlepsze. Ja nie mogę, Jelly! Ogarniesz ty się, Bebo?
<laughs>
Ona się wiecznie kładzie. Przepraszam, to się wiecznie kładzie. Ratuj.
O kurde, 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 kurde.
Nigdy więcej przed Gabrysią. Nigdy.
<laughs>
Szyza, Gabrysiu.
Dobra, zróbmy to zadanie tu.
Wiesz, o co mi chodzi? Na koniach, bo ostatnio na koniach, przedostatnio, no bo ostatnio to był pas, przedostatnio to była inna stajnia, no to przedostatnio byłam na oklep, no nie?
Co?
Więc galopowałam za moją psiapsi, która w ogóle nie umie, w sensie nie umie.
Mhm.
Trudno jej jest zagalopować. Jakby, można tak powiedzieć.
Mhm.
Nie umie, po prostu nie umie. No nie? No i ja za nią jechałam, bo byłam na oklep, a ona nie.
Mhm.
No i ja praktycznie w ogóle nie galopowałam, bo ona nie umiała. No i po prostu już nawet jak będę znowu na oklep, no to ja nie chcę za nią być. Gorzej by było, gdyby ona zobaczyła, gdyby ona będzie oglądać tego live'a.
To już będzie przypał troszeczkę.
No tak troszeczkę. On, jej w ogóle, ona ma karę i jej chyba nie będzie w ogóle w sobotę na koniach.
Troszeczkę.
Nie wiem. Nie, nie znam się.
No ma jakieś dziwne kary. Na zajęcia w ogóle nie może chodzić. Ani na nic z tych rzeczy. Po prostu ma siedzieć w domu i koniec, kropka. Tylko dzisiaj tak przypadkowo spotkałyśmy się w galerii. Przypadkowo.
Przypadkowo.
Wiesz, jak przypadkowo. Jej mama chyba wiedziała, że to przypadkowo.
Ustawka. A little bit like.
Oczywiście, że mi się zacina. Bo jakby, że inaczej.
Co ty robisz?
Ja? Jest tych dłuższy.
Nie, nie, nie ty. Do mojego brata mówię.
Aha, no dobra. To co on robi?
Co robisz? No nie wiem. Czekaj, idę do kuchni.
Ui. Polo, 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 polo. Tup, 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 tup. A, znowu mi się nie chce. To był na ostatnim live'ie, ten wie.
Dobra, jestem, wróciłam.
Okej. Chciałabym mieć tłumy na tych moich live'ach. Wiesz? Dobrze, że nie wiesz, co ja robiłam. A! A!
<laughs> Mam się bać na tą informację.
Czy... Tak, masz się bać. Poczekaj sekundkę.
Kurde, bo mam więc problem z jednym zadaniem. Ogólnie. Bo nie wiem, co trzeba tam zrobić. Bo cokolwiek nie wybiorę, jest źle. I nie wiem, czy trzeba jeszcze dodatkowo jakieś inne zadanie zrobić, żeby dopiero tamto następne, bo kiedyś też tak miałam z jakimś zadaniem. Ale po prostu... No nie wiem. Nie znam się aż na tyle na SS, żeby wiedzieć takie rzeczy.
Ps.
Dobra, wracamy.
Jestem na farmie Steve'a, w sensie jadę na farmę Steve'a jakby co.
Okej.
A mój łokieć.
Ja teraz będę jechać na pola Everwind. Będę tam zadanie robić.
W sensie nie, jakie 5? 6 mam na oku. No bo jeszcze ten zapki.
Wszystkie kup od razu naraz.
Nie, te dwa mi się nie podobają.
Pewnie ten cały karusek.
Ten cały karusek jest brzydki, jest taki... Jak ten Anglik z drugiej generacji, jest taki plastikowy.
A mi się on podoba właśnie.
Tak się świeci. Dziwnie.
Nie wiem, mi się on podoba.
Ja ogólnie nie lubię karusków. Nie wiem, wszyscy tylko karuski, karuski, fryzy.
I podoba mi się ten czarny pierdzielisk.
A ja właśnie nie. Kary są brzydkie, fryzy są durne, nie lubię fryzów. W sensie nie to, że durne, tylko po prostu ich nie lubię. A.
Nie wiem, właśnie moją chyba najulubieńszą rasą to są <laughs> fryzy na przykład.
Ty się wiesz, ja nic nie mam do ludzi, którzy lubią fryzy. Że to jest ich ulubiona rasa, więc nie lubię ich, są głupi i po prostu nie będę się do nich odzywać.
Tylko po prostu nie przepadam za fryzami.
Mhm. Spoko.
Albo fiordy takie. Fiordy też, no, fiordy są ładne. No nie? Ale to konie pociągowe.
Mhm.
Kucyki. Tak szczerze. W ogóle ja nie mam jeszcze fiorda w mojej stajni. Ciekawe, kiedy go kupię. O! Teraz jak będę miała te 5000 starcoinsów, to sobie kupię fiorda.
Nie no, serio muszę jechać do Moorland. Come on.
Czemu ten koń tańczy?
Wezmę podwózkę do farmy.
Ja tylko nie...
Nie mam pojęcia. No i pytajcie mnie, chyba tylko nie tańczy. Dobra. Daję mi ostatnie dwa kawałki czekolady.
Weź się wyłącz! Zamknij... A, dobra, to jest łatwe. Takie rzeczy lubię. Dolina Złotych Wzgórz? Ja nie mogę. Wy chyba sobie jakieś jaja robicie.
Dobra. Wejdźmy tutaj. Biorę sobie recepturny.
I w ogóle jak ten koń do nas galopował, to to była taka dziwna, kolista kamerka.
Albo surowca. Surowiec w sumie chyba.
No nie?
Surowiec. Nie surowca.
A, moja noga.
Dobra, where ja mam jechać? Tam zastajni.
Ty wiesz w ogóle, jak ja narzekałam, kiedy spadłam 2 razy? Naprawdę, mocno narzekałam. Jeszcze się z przyjaciółką pokłóciłam. Tak mnie bolało. Ja to jestem mądra, nieprawdaż?
No co? No nie wiem, o co chodzi, bo mnie zacinało trochę ciebie.
Mnie tak bolało, że się jeszcze z przyjaciółką pokłóciłam.
Ale co cię bolało, bo nie słyszałam.
Wszystko po upadku moim. 2 upadkach w sumie.
A, okej.
No. Mimo że nie jeżdżę konno, to jednak wiem, że upadki bywają bolesne.
Tak. To był mój najboleśniejszy upadek.
Nawet to jest nieuniknione w żadnym procencie.
Ja w ogóle w jednej stajni mam szlaban na pół roku. Na spadanie.
<laughs>
Do 27 września. Znam dokładną datę moich trzech upadków, czterech upadków, a dwóch upadków to znam dokładną datę i godzinę. Ja to mam łeb. Ile jeszcze razy muszę w to walnąć? Mi się zaraz czas skończy. No nie, no chyba. Jak ja tego nie lubię robić. Wcale nie mówiłam, że to jest łatwe. Ale ja tego nie lubię robić, bo jak tylko podjeżdżam do tego, to mi się to już ten wyłącza. Mogę się to przed sekundą zauważyć. Już prawie to miałam, a to znikło sobie samo. Bo mnie nie lubią te światełka.
O kurde. Koń mumia.
Co?
Koń mumia. Typiara ma jakąś mumię.
Pokaż. Poczekaj.
To jest kitu, koń mumia.
Pokaż.
Pokaż mi tego konia. Znaczy naprawdę musiało mi zlagować SSO, pewnie mnie zaraz wywali. Czekaj. Aha, i to jest... Co to jest Jorvik gorącokrwisty?
A, no postać można zmieniać.
Tak, mi się nie chce.
Jakby, jak się kupi. Odblokowałem nową nagrodę. No, muszę jeszcze raz wydawać.
Kurde, no. Nie przybliżę tak fajne, jak chciałam.
Słuchaj. O, jak odblokuję tą nagrodę, no to pojadę sobie do Dundur, zrobię zadanie, potem wyścigi.
A potem pojadę do posterunku Sekwoi, potem do wioski Pięknego Ogona, potem do Jodłowego Gaju, potem nad jezioro Waledej, potem do Waledej, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem pewnie tutaj, potem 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 tutaj.
Dole. Chwila.
I zrobię wyścigi. A, i jeszcze potem tutaj. I potem tutaj. <laughs> Potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj.
O kurde, muszę naładować sobie telefon. Mam 15%.
A ja mam 25. Potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj, potem tutaj.
Ja mam 15, bo ja wczoraj w nocy, kładąc się spać, zostawiłam telefon z 62 chyba procentami. Stwierdziłam, że po co będę go ładować, skoro ma jeszcze ponad połowę baterii i że w końcu baterię zniszczę, nie? I po prostu stwierdziłam, że go nie podłączę na noc, żeby się nie ładował te 40 coś procent, nawet nie całe 40. I go po prostu nie naładowałam i miał 62%, przez co to teraz właśnie tak wyszło, że on ma 15%.
Jak ja tam to jadę, no to będę miała ze dwóch, bo mi się pić chce.
O kurde, ale zmiany, co się tu dzieje? Co?
A ja mi się nie chce jutro ćwiczyć na WF-ie.
No to daj mi czas.
Ciekawa jestem, jakie będą następne konie po Pasofino. Ciekawe, czy będą magiczne Pasofino. Ale ogłowi nowych to nie dali, nie, bo po co?
Nie,
A ja nie będę tego czytać na głos, bo mi się nie chce.
no masz.
Dobra, ze dwóch.
Nie no. Padłam, nie robię tak nic. Dobra, jedziemy robić zadanie. Chwila, bo jest... Aha, okej.